Pracować rączką, zamykać, otwierać dłoń.
Ja myślę, że to chyba twój główny powód, dlaczego tu jesteś. Nie wiem.
W ten sposób.
Ja też generalnie trzy jedynki dzisiaj.
Pomalutku.
Szczęśliwi. Pani musi też podnieść głowę, że zadowolona.
Tak.
W dniu dzisiejszym, 23 września, u nas w szkole została zorganizowana akcja honorowego oddawania krwi. Jest to trzecia akcja organizowana przez nas, trzeci rok z rzędu taką akcję organizujemy we współpracy ze Stacją Krwiodawstwa w Słupsku. W tym roku zgłosiło się ponad 60 osób chętnych do oddania krwi. Oddało 52 osoby. No a celem tej całej akcji jest to, aby rozbudzić u młodzieży, rozwinąć jakby takie poczucie, że świadomość wagi, ogromnej roli, jaką daje krew w ratowaniu życia ludzkiego.